Siemanko ludzie, z tej strony Premox z kanału Nie Ma Lipy, to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia, kariera zawodnika. W tym odcinku będziemy sobie przechodzić kolejne zawody, e, czyli Klingenthal, na pewno Oberstdorf, Engelberg, e, znów Oberstdorf, turniej cztery skoczni może się ogarnie i to tyle, chyba damy radę w, tych, w tym odcinku. E, No jest dobra, skaczemy Klingenthal K sto dwadzieścia pięć, mam nadzieję, że pamiętam, się tutaj skakało, bo trochę dni minęło od tamtego odcinka, więc e, mogłem zapomnieć. Bo też na telefonie ostatnio nie grałem zbytnio w tę grę, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że tragedii nie będzie aż takiej. Um, no i zaczynamy. Dobra, wybiliśmy się na dziewięćdziesięciu pięciu procentach, nie jest, nie ma tragedii. Wow, no i właśnie... No i właśnie z tym to jest problem, że ciężko skorygować lot, jaki wieje pod narty tutaj mocno w tej grze. Strasznie ciężko. No buja naszym zawodnikiem nie, niemiłosiernie i raczej nie awansowaliśmy. No niestety. Hmm. No nie przeczytałem tabeli, wybaczcie. No i minus czternaście do zaufania jest niestety. Kolejny, jeszcze jeden konkurs w Klingenthal. Może tym razem nie będzie tak mocno wiać pod narty i będzie lepiej. On tym razem lekko w plecy wieje, to jest chyba idealna szansa dla nas, żeby oddać tutaj jak najlepsze skoki. Chociaż belki się wybijają niezbyt dobrze, no ale tragedii nie ma. Jakiejś dużej jeszcze. Oj, za wcześnie. A jest telemark chociaż. W idealnym momencie. Ile skoczyliśmy? O, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. No, porywająca odległość. <laughs> Przynajmniej noty nie są jakieś tragiczne i chyba awansowałem, mam nadzieję. Wygrał Geiger przed Kraftem, Kubackim, Laje, Stoch piąty, ee, Żyła osiemnasty, Wolny jest ósmy, Kot trzydziesty drugi, na czterdziestym trzecim miejscu. A na ostatniej pozycji kto jest? Szturca, Czech. Przypadek? Nie sądzę. Dobra, czas na konkurs. O ja cię. Najgorzej, jak tylko mogłem, zacząłem ten start. Że za późno, że... A przynajmniej nowy rekord ustanowiłem sto sześć i pół metra, no nieźle. Więc no, mogło być gorzej.
W pierwszej serii wygrywa Kraft przed Kubackim, trzeci Geiger, później jest Forfang, Sato, ex aequo Stander, Kobayashi, Lindvik, Zajc, Johansson. A my dopiero na ostatnim, nie, na czterdziestym drugim miejscu. Słabo, znów nie awansowaliśmy po raz drugi na tej skoczni. Nie lubię tej skoczni zbytnio, niestety. Eee, kolejne zawody Oberstdorf K dziewięćdziesiąt pięć. Mniejszy obiekt tutaj, jeżeli nie będzie mocno wiało pod narty, no to jest duża szansa, że w miarę dobrze pójdzie. No, wieje w plecy, jest plusowa temperatura, pada deszcz. To jest bardzo dobrze dla mnie. Dobrze, zacząłem. Wow, co mnie tu tak... O, osiemdziesiąt dziewięć metrów. Bardzo dobry skok. Taka Sylwestra Marku, ale jest nowy rekord. I o dziwo, jakoś mi się skoczyło o wiele lepiej niż miałbym skakać po, z wiatrem pod narty. Skoczyło się o wiele lepiej. No wybicie chyba perfekcyjne miałem niemalże. Gdyby tylko tutaj tych zachwiań nie miałbym w ogóle na, w powietrzu, to mogłoby być na punkcie K lądowanie, no ale tak tragedii nie ma. Obecnie prowadzimy. Czy wygramy kwalifikacje? Wątpię. Ale jesteśmy na trzecim miejscu. Wygrał Justyn przed Freitagiem. Um, tak się prezentuje kwalifikacja, klasyfikacja i nie będę czytał bez sensu, bo to nie ma. Zresztą to widzicie, to sobie jak będziecie chcieli przeczytacie. Eee, no, zaczynamy pierwszy skok w konkursie. Oby tyle udany jak był w kwalifikacjach. O, trochę, trochę przeciągnąłem go. Miałem wrażenie, że jeszcze chwilę bym spi-, spitolił ten skok, krótko mówiąc. Eee, no, tego też noty nie są dobre. Ale jesteśmy na czternastej pozycji, więc nie ma tragedii. W ogóle Tkaczenko prowadzi przed Chore, później Pikner, Hula, Deschwanden, siódmy Morańka, dziewiąty Kot. What the fuck? Dziwne. Dobrze.
Jest telemark. Więc może awansujemy trochę. Chociaż bliżej skoczyliśmy niż w pierwszej serii. No ale tragedii chyba nie będzie jakiejś wielkiej. Na razie druga lokata. No, awansować się na ósme miejsce. Jesteśmy w dziesiątce. Wygrał kot, yy, kot tak, przed Hulą. Cho-, Chore, przepraszam. Justin czwarty, piąty, Freitag i Rosa, Taguchi, Tkaczenko spadł z pierwszej lokaty na dziewiątą, bo był pierwszy, już nie pamiętam. Kito, Sacho dziesiąty, lol. Co tu się dzieje? Na razie nie ma reklam, o dziwo, w tej grze, a na telefonie mi się wyświecały co koniec konkursu. To tutaj trochę jest lepiej, widzę. Eee, bo mam adblocka w emulatorze z automatu zainstalowanego i włączonego, nie wiem. Eee, drugi konkurs w Oberstdorfie. Bardzo mocno wieje pod narty, no to jest bardzo źle dla mnie, bo to znaczy, że będzie bardzo źle. Niestety. Chociaż takiej tragedii nie było. I, i jeszcze telemarkiem wylądowałem, więc... Chyba dokładnie na rekordzie skoczni moim wylądowałem, więc... <laughs> Jest dobrze. Siódme miejsce. E, czternasty w kwalifikacjach. Hula przed kotem znowu wygrywa. Um, no nieźle. No. Można powiedzieć, że dobrze zaczęliśmy. dziewięćdziesiąt siedem metrów. Yeah, fuck yeah. Nowy rekord. O osiem metrów poprawiony. Super. I przynajmniej w końcu wylądowałem za pół kawy tej skoczni. To jest dobrze. Czy będziemy prowadzić po pierwszej serii? Nie, na czwartym miejscu jesteśmy, ale nie tracimy dużo do podium, więc mamy szansę na historyczny wynik. Chociaż pewnie teraz kiepszczę ten skok, ale może tragedii nie będzie.
Niestety podium nie będzie, ale w dziesiątce będziemy na pewno. Szóste miejsce, no. To bardzo dobry wynik. Hmm. Engelberg. Prawie perfekcyjne wybicie z belki. Jest telemark, nowy rekord w skoczni sto dziewiętnaście metrów. Pierwsze miejsce jak na razie. I awansowano na pewno tak, szesnaście, szesnaste miejsce. Oj, źle zaczęliśmy. Trochę źle. dziewięćdziesiąt dwa procent. Ale teraz tylko się dobrze wybić i będzie dobrze. Oj, o, o. Jest telemark. Więc jest dobrze. Tylko odległości zabrakło. Hmm. Na razie prowadzimy, to może będzie awans do drugiej serii. Jest to piąta lokata, jest awans. Bardzo dobrze. Ajajaj. Ej, źle. Źle, źle, źle. Mm-hmm. Grał Croft przed Geigerem, Kobayashi. Prawie trójka Polaków w dziesiątce, więc dobrze. My na dwudziestym ósmym miejscu. No, mogło być gorzej, ale chociaż tyle dobrego. Hmm. Kolejne zawody w Engelbergu. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie.
Tym razem mocno wieje pod nartem, co jest niezbyt dobrze i pada śnieg. Można powiedzieć, że nawet wichura jest po tej grafice. <laughs> Można powiedzieć. Wow. Ale noszenie było, bo widać aż e, mimo tych korekt mi nosiła na cały czas w powietrzu, tak jakby. Więc no. Tu jak ktoś mi powie, że warunki nie mają wpływu w tej grze, no to jednak będzie w błędzie, bo warunki mają tutaj wpływ. To istotne. Dobrze jest. Stok wyrok kwalifikacji sto czterdzieści trzy i pół wyrównał prawie swój rekord. Ja na dwudziestym szóstym miejscu. Aby skoczyć teraz lepiej w konkursie, to będzie idealnie, bym powiedział. Będzie wtedy. Jest nowy rekord, a jest lądowanie tragiczne. Ledwo co wylądowałem. No ale może awans będzie. Oby. O, Geiger sto czterdzieści pięć metrów. dwudzieste siódme miejsce jest awans, chociaż tyle dobrego. Jest nowy rekord, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Ładnie, to już był dobry skok. W obecnej sytuacji to był bardzo dobry skok. cztery i pół metra dalej niż do tej pory. I te mini korekty. O ja cię. Na razie prowadzimy, czy awansujemy? Trochę, mam nadzieję, że tak. No ona o cztery lokaty awansowała na czwarte miejsce. Więc jest dobrze.
Kolejne zawody. Zaczynamy turniej cztery skoczni, tylko zobaczę, ile trwa nagrywanie, bo no, piętnaście minut to jeszcze ogarniemy ten turniej cztery skoczni akurat i będziemy kończyć wtedy odcinek. Tu, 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 tu. Zaczynamy w Oberstdorfie, lekko wieje w plecy, pada śnieg, minus cztery stopnie. Warunki bym powiedział, że idealne dla mnie. Żeby tylko teraz to wykorzystać. Wow. Idealne warunki, a ja to i tak mimo to spierdzieliłem trochę. No sto czternaście i pół nie ma tragedii. Ale siedemnastkę już dostaję, o, to dobrze. Ehm, które miejsce? Nie teraz. Trzeba muszę mieć nawet na emulatorze spamić, to wszystko musi. siedemnaste miejsce zająłem w, kwalifik- w kwalifikacjach, więc jest dobrze. Ale pozdrawiam te osoby, które teraz napisały mi podczas nagrywek. O, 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 nie tak chciałem i trochę spierdzieliłem, ale w sumie jest nowy rekord. Tylko że tym razem bez telemarku. Które miejsce zajmiemy? Czy w ogóle awansujemy? dwudziesta czwarta lokata, no nie jest źle. Kubacki trzeci. Podobna sytuacja jak w rzeczywistości. Lindvik pierwszy, drugi, Geiger trzeci, Kubacki czwarty, Kraft jest to szósty. Ciekawe, czy ktoś będzie na podium z naszych po tym konkursie. No, bez telemarku, ale chociaż wylądowałem dobrze. Pewnie znaczy. I które miejsce? dwudzieste czwarte otrzymałem swoją lokatę, jest dobrze. A nie zobaczyłem, kto wygrał. Lipa. Lipa, lipa. Pozdrawiam, Piotrek. Pozdrawiam. Teraz zawody w Garmisch. W Klingenthal nam nie poszło, to może w Garmisch będzie lepiej. Można powiedzieć, że skocznia została tutaj odwzorowana dosyć dobrze w jej pod narty. Um, ojej, tylko że bardzo źle się wybiłem z belki.
Mhm. To w połączeniu z mocnym wiatrem to... Wow! Wow, sto trzydzieści pięć metrów! Jaki rekord żem zrobił. Fuck, też wszyscy muszę mieć spamić. Akurat jak nagrywam. Praktycznie idealne wybicie, jakby tylko tych korek nie było, to mógłbym nawet ze sto czterdzieści tutaj huknąć, szczerze mówiąc. No ale wyszło bardzo dobrze. Zaskakująco dobrze. Na razie prowadzę. Czyżbym wygrał kwalifikację? Nie. sto czterdzieści siedem metrów Geiger skoczył. Ja pierdzielę. osiemnasta lokata, no nie jest źle. Dobra, myślałem, że będzie gorzej. Jest telemark w miarę ogarniałem i o dwa metry poprawiłem jeszcze rekord. Super. Czyli coraz bardziej mi wychodzi ogarnianie tego wiatru pod narty w tej grze. Te korekty. Podczas jak wieje tak pod narty w tej grze. To już jest, znaczy, że jest coraz lepiej. Tu, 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 tu. No, telemark nie był najgorszy, tylko że on krzywo z tego podszedł. Które miejsce? piętnaste, dobrze. Ojej, źle. Źle, źle. A chociaż teraz bliżej skoczyłem o wiele, ale przynajmniej telemarkiem wylądowałem. Porządnym jakimś. To sto czterdzieści drugi, sto trzeci Kubacki. Wow, fajnie. My dziewiętnaste miejsce zajęliśmy, no nie ma tragedii. Mogło być gorzej. Czekajcie, dajcie mi chwilę.
Dobra, ogarnąłem. Tylko zaraz będzie znowu spam. Się przygotujcie. Eee, Innsbruck teraz. Wieje lekko pod narty, jest minus szesnaście i pół stopnia. Chyba rekord. Jak na tę miejscowość podczas turnieju cztery skoczy jeszcze chyba nigdy nie było takiej temperatury. Nie przypominam sobie. No ale w grze wszystko jest możliwe. O, źle, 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 źle. Ale jest telemark i nowy rekord, super. Jak jest poprawiony rekord, to jest najważniejsze. Dobra. Awans jest, to jest to najważniejsze. Wygrał Kobesz przed Kuba-, Kraftem Kubackim, stał piąty. Żyła czternasty. My na dwudziestym siódmym miejscu. Dobrze. Mm, pozdrawiam, Piotrik. O. Niestety musicie mi wybaczyć to, ale na emulatorze nie wyłączę internet, no bo, bo wtedy mi się nie zapisze gra, a wtedy to będzie lipa. Bez telemarka, chociaż rekord w miarę dobry. Jest sto dwadzieścia i pół, sto K pokonałem. To chociaż teraz to jakoś wygląda. I dwudziesta piąta lokata. No teraz się wybija niezbyt dobrze od, z belki, no ale może skok będzie dobry. No, skok jest bardzo dobry, jak na te warunki i na moje możliwości to chyba najlepiej, najlepszy skok, jaki tylko mogłem oddać. Więc jeszcze noty bardzo dobre dostałem. I które miejsce? dziewiętnaste. Dobrze jest. Prawie nam level wbił, więc po zawodach w Bischofshofen powinien nam wbić właśnie level kolejny. Wtedy weźmiemy sobie, ulepsz-, ulepszymy statystyki, jeżeli chodzi o styl. No bo w tej grze styl jednak jest chyba najważniejszy, bo jednak on daje nam najwięcej tutaj przewagi. No i jest nasza legendarna skocznia. Zobaczmy, jak na niej się będzie skakało.
Wow, wow, wow. Wow! Ale sto trzydzieści metrów skoczyłem. No nieźle. Jestem ciekaw, o ile ja poprawiłem rekord, to chyba porządnie. Ale ci spojrzałem, jaki to miałem rekord wcześniej. Zbytnio. Na telefonie wiem, jaki mam rekord, ale tutaj chyba jeszcze nie ustanowiłem, więc to jest mój pierwszy rekord tej skoczni. Gdyby nie te dziwne korekty, to pewnie bym jeszcze ze trzy cztery metry dalej skoczył. Ale też najgorzej nie jest. Awans mamy pewne, chociaż tyle. osiemnasta, osiemnasta lokata. No jak widzicie, brakuje systemu K O jak na razie. Mogły, mogliby wprowadzić twórcy tej gry tutaj system K O, jak jest tu niższy skoczy, jak jest w rzeczywistości. No ale może kiedyś wprowadzą. Bo jednak tego brakuje, jakby nie patrzeć, ale za wcześnie się wybiłem. Za wcześnie, no i dupa. Blado. Czy awansowałem, to już nie wiem, niestety. Prowadzi w pierwszej serii K G przed Stochem, później Kobayashi, yy, później Kraft, Kobayashi, Kubacki. My dopiero jest w trzydziestym trzecim miejscu. Zabrakło niewiele niestety. Ale niestety nie awansowaliśmy, no trudno się mówi. Hmm, mamy nowy level, no to wbijamy na styl oczywiście. Kolejne zawody będziemy mieli w Niżnym Tagile, później Predazzo, Titisee, Szczyrk, Zakopane, Sapporo, a Loty, o Loty to daleko, dopiero. Loty to jeszcze będzie troszkę kawałek drogi. No dobra, tak czy owak to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek z kariery zawodnika, mam nadzieję, że wam się podobał. Kilka rekordów padło, może nie jakiś super, ale jednak coś. Jeżeli chcecie więcej takich tego odcinków z tej serii, możecie zostawić łapkę, suba, komentarz, standard, jak u wszystkich. E, zapraszam na fanpage Gramy w gry, gdzie są często live'y. No, z tej strony był Premox i pozdrawiam.